Czasami w życiu pojawia się chwila, która nie krzyczy, nie domaga się uwagi, a jednak zatrzymuje nas w miejscu. Chwila, w której czujemy intuicyjnie, że warto się zatrzymać i zajrzeć głębiej w siebie. Być może właśnie tak czujesz się teraz, gdy przed tobą w przestrzeni pełnej miękkiego, ochronnego mroku unoszą się cztery tajemnicze sfery. Zanim rozpoczniemy tę podróż w głąb symboli i znaczeń, z całego serca zapraszam cię, abyś zasubskrybował kanał, jeśli cenisz takie spokojne, refleksyjne treści. Twoje wsparcie naprawdę pomaga mi tworzyć to miejsce. Weź powolny oddech. Wyobraź sobie, że stoisz w ogromnej, bezczasowej przestrzeni. Nie ma tu ani bram, ani granic, jedynie cisza, która nie przytłacza, lecz wycisza. Przed tobą unoszą się cztery świetliste sfery. Każda z nich pulsuje własnym rytmem, jakby miała w sobie ukryte życie. Każda reprezentuje inną energię, inną emocję, inną część psychiki. Pierwsza sfera emanuje pomarańczowo-złotym blaskiem przypominającym ogień, żywy, ciepły, nieposkromiony. Druga świeci głębokim błękitem, w którym migoczą mikroskopijne gwiazdy, niczym odległa galaktyka zamknięta w szklanej powłoce. Trzecia rozlewa wokół siebie zieleń liści i świeżych roślin, jakby była uosobieniem natury, odnowy i kojącej równowagi. Czwarta, otulona fioletem, zdaje się skrywać coś niewypowiedzianego. Tajemnicę, intuicję, cień czegoś, co dopiero pragnie zostać odkryte. Która z nich przyciąga twoją uwagę? Zauważ, że to nie intelekt dokonuje wyboru, to coś głębszego. Instynkt, przeczucie, delikatny impuls z wnętrza. Carl Jung pisał, że symbole są językiem nieświadomości. Właśnie dlatego nie musisz rozumieć swojej decyzji. Wystarczy, że ją poczujesz. Nie ma tu dobrych ani złych odpowiedzi. Nie ma właściwej drogi ani tej błędnej. Jest tylko ta, która przemawia do ciebie w tej chwili twojego życia. Twój wybór jest odbiciem tego, czego najbardziej potrzebuje twoje wnętrze. Działania, emocji, równowagi lub głębokiej przemiany. Spójrz jeszcze raz na cztery sfery. Daj sobie sekundę, by naturalnie zauważyć, która z nich porusza w tobie jakąś cichą strunę. Nie myśl, poczuj. Kiedy dokonasz wyboru, zapamiętaj go. Trzymaj obraz tej sfery w swojej świadomości. Bo w kolejnym rozdziale zaczniemy zanurzać się w znaczenie twojej decyzji, zaczynając od intensywnej, pulsującej energii sfery ognia. Jeśli to właśnie ognista, pomarańczowo-złota sfera przyciągnęła twoje spojrzenie, oznacza to, że w twoim wnętrzu istnieje płomień, który nie daje się łatwo zagasić. Sfera ognia nie przemawia szeptem. Ona promieniuje, pulsuje, zaprasza, a czasem nawet wyzywa.
Jej energia jest żywa, dynamiczna, niecierpliwa. Osoby, które ją wybierają, bardzo często mają podobną naturę, pełną pasji, determinacji i wewnętrznego napędu. Ta sfera jest symbolem działania. Reprezentuje ludzi, którzy czują, że muszą iść naprzód, nawet jeśli droga jest niepewna. W psychologii jungowskiej odpowiada archetypom takim jak wojownik, bohater czy twórca, postaciom, które nie stoją w miejscu, lecz zmieniają świat poprzez swoją wolę. Jeśli wybrałeś tę sferę, być może jesteś kimś, kto czuje potrzebę wpływania na rzeczywistość, kto nie potrafi pozostać bierny, kto wierzy, że zapał i wysiłek naprawdę mogą coś odmienić. Energia ognia niesie jednak nie tylko siłę, ale i ciężar. Intensywność bywa wymagająca. Czasami osoby o takim temperamencie odczuwają presję, by zawsze być w ruchu, zawsze robić więcej, zawsze trzymać wszystko pod kontrolą. Zdarza się, że inni widzą w nich niezłomność, podczas gdy wewnątrz toczy się cicha walka z narastającym zmęczeniem. Mogą czuć, że jeśli choć na chwilę przestaną działać, wszystko zacznie się sypać. To właśnie cień tej sfery, nadmierna odpowiedzialność, impulsywność, trudność w odpoczynku. Ogień potrafi ogrzać, ale potrafi też spalić, jeśli nie jest pielęgnowany z uważnością. Sfera ognia niesie ze sobą ważną lekcję. Prawdziwa siła nie polega na nieustannym działaniu, lecz na umiejętności słuchania własnych granic. Wypoczynek nie jest słabością, jest częścią twojej mocy. Kiedy płomień jest zbyt intensywny, wystarczy trochę tlenu, aby znów płonął jasno, a nie gwałtownie. Jeśli wybrałeś tę sferę, możliwe, że jesteś teraz w okresie, w którym potrzebujesz odwagi, kierunku lub impulsu do zmiany. Może pragniesz zrobić pierwszy krok w stronę czegoś ważnego. A może już działasz, ale potrzebujesz przypomnienia, że masz prawo zatrzymać się, odetchnąć i ponownie zebrać siły. Energia ognia mówi, jesteś silniejszy niż myślisz, ale jesteś też człowiekiem, który potrzebuje troski. A teraz, zostawiając za sobą ciepło płomienia, zanurzymy się w coś zupełnie innego, w spokojną, intuicyjną głębię błękitnej sfery kosmicznej wody. Po intensywnym, pulsującym cieple sfery ognia atmosfera wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Jakby przestrzeń nabierała chłodniejszego oddechu, a cisza robiła się miękka, niemal wodnista. Przed tobą rozświetla się sfera kosmicznej wody, błękitna, spokojna, a jednocześnie nieskończenie głęboka. W jej wnętrzu wirują drobne gwiazdy, jakby sama nosiła w sobie fragment nocnego nieba. Jeśli właśnie ta sfera przyciągnęła twoją intuicję, oznacza to, że jesteś osobą o delikatnej, subtelnej naturze, takiej, która często widzi więcej niż mówi. Woda symbolizuje emocje, intuicję i wewnętrzne fale, które rzadko są widoczne dla świata, a jednak determinują kierunek twojego życia.
Ludzie wybierający tę sferę często mają w sobie niezwykłą zdolność wyczuwania nastrojów, patrzenia między słowami, rozumienia tego, co niewypowiedziane. W psychologii jungowskiej sfera ta związana jest z archetypami mistyk, opiekun i mędrzec. To osoby, które czują głęboko i myślą w sposób intuicyjny. Są empatyczne, ciepłe, często bardzo wrażliwe na otoczenie. To ci, którzy potrafią pocieszyć jednym zdaniem, usłyszeć emocje w ciszy, zrozumieć człowieka bez długich wyjaśnień. Ale wrażliwość ma również swoje cienie. Osoby związane z żywiołem wody czasem zbyt łatwo chłoną emocje innych, jak gąbka. Mogą mieć trudność z wyznaczaniem granic, obawiając się, że odmawiając zranią kogoś. Czasem unikają konfliktów, nawet jeśli te są potrzebne, aby osiągnąć harmonię. Bywa również, że uciekają w swój wewnętrzny świat, ponieważ zewnętrzny wydaje się zbyt głośny, zbyt chaotyczny, zbyt wymagający. Lekcja tej sfery jest subtelna, ale bardzo ważna. Twoja wrażliwość jest twoją siłą, ale tylko wtedy, gdy nauczysz się o nią dbać. Intuicja, empatia, głębia – to wszystko jest darem, lecz dar ten wymaga ochrony. Woda potrafi leczyć, ale potrafi też zalać, jeśli nie zna swoich granic. Jeśli wybrałeś sferę kosmicznej wody, prawdopodobnie znajdujesz się w etapie życia, w którym emocje, spokój lub poszukiwanie równowagi odgrywają ważną rolę. Może czujesz potrzebę zanurzenia się w ciszy, w refleksji, w tym, co bardziej wewnętrzne niż zewnętrzne. A może po prostu szukasz odpowiedzi, które mogą przyjść tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie usłyszeć własny głos. Na horyzoncie zaczyna jednak pojawiać się inny rodzaj energii, bardziej ziemski, bardziej stabilny, bardziej zakorzeniony. W następnym rozdziale spotkasz sferę natury, która niesie ze sobą harmonię i odnowę. Gdy spokojna, introspektywna energia kosmicznej wody powoli opada jak delikatna mgła, przestrzeń wokół ciebie zaczyna się zmieniać. Pojawia się coś bardziej ziemistego, cieplejszego, jakbyś przeniósł się do miejsca, gdzie powietrze pachnie zielenią, a czas płynie łagodniej. Przed tobą jaśnieje sfera natury, otulona świeżą, pulsującą zielenią. Jej blask nie oślepia, raczej koi, uspokaja, przywraca oddech. Jeśli to właśnie ta sfera przyciągnęła twoją uwagę, w twoim wnętrzu najprawdopodobniej żyje pragnienie równowagi i uzdrowienia. Jesteś kimś, kto ceni harmonię, zarówno tę w świecie zewnętrznym, jak i tę wewnętrzną. Być może jesteś osobą, która łatwo tworzy wokół siebie ciepłą atmosferę, która potrafi słuchać, wspierać, być obecna.
Ludzie tacy jak ty niosą w sobie spokój, którego inni często potrzebują. W ujęciu jungowskim sfera natury odzwierciedla archetypy uzdrowiciela, opiekuna oraz strażnika życia. To ci, którzy leczą nie poprzez słowa, lecz poprzez obecność. W ich otoczeniu łatwiej odetchnąć, łatwiej się wyciszyć, łatwiej wrócić do siebie. Jeśli wybrałeś tę sferę, możesz być osobą, która szuka stabilności, sensu i powolnego, ale pewnego rozwoju. Jednak naturalna dobroć ma swoją cenę. Cień sfery natury objawia się wtedy, gdy zbyt wiele oddajesz, zapominając o sobie. Osoby o takiej energii często trwają przy ludziach lub sytuacjach, które już dawno przestały im służyć. Wierzą, że wszystko można naprawić, odbudować, ożywić, nawet to, co już dawno utraciło swój rytm. Mogą nosić ciężary, które nie należą do nich, z obawy, że jeśli je odłożą, kogoś zawiodą. To subtelne, ale ważne. Wzrost wymaga nie tylko pielęgnacji, ale i odcinania tego, co hamuje. Tak jak roślina musi stracić uschnięte liście, tak i ty potrzebujesz czasem puścić to, co zabiera ci siłę. To nie jest oznaka słabości. To naturalny rytm życia. Jeśli wybrałeś sferę natury, być może jesteś w momencie, w którym twoje serce pragnie powrotu do równowagi. Może potrzebujesz odpoczynku, delikatności, prostoty. Może szukasz przestrzeni, w której mógłbyś odnaleźć własne tempo, nie narzucone przez innych, lecz takie, które rzeczywiście ci służy. Zielona energia tej sfery przynosi ukojenie, ale również przypomnienie. Twoje potrzeby też się liczą. Gdy dbasz o siebie, twoja siła wzrasta. A gdy rośniesz naprawdę, potrafisz wspierać innych jeszcze pełniej, ale bez tracenia siebie. Teraz, gdy świat natury cichnie wokół ciebie, na horyzoncie pojawia się inny rodzaj światła, bardziej tajemniczy, głęboki, eteryczny. W kolejnym rozdziale wkroczysz w przestrzeń, gdzie intuicja splata się z cieniem i transformacją, sferę kosmicznej tajemnicy. Kiedy kojąca zieleń sfery natury powoli się wycisza, wokół ciebie zaczyna pojawiać się zupełnie inny rodzaj energii. Powietrze staje się cięższe, ale nie przytłaczające. Raczej pełne czegoś nieuchwytnego, jakby przestrzeń sama w sobie skrywała sekrety, które pragną zostać odkryte. Z ciemności wyłania się sfera kosmicznej tajemnicy, otulona głębokim fioletem, migocząca wewnętrznymi galaktykami, które płyną powoli niczym myśli w nocnej ciszy. Jeśli to właśnie ta sfera wzbudziła w tobie najwięcej emocji, oznacza to, że nosisz w sobie coś wyjątkowego. Może niewypowiedzianego, może jeszcze niesprecyzowanego, ale zdecydowanie intensywnego. Ta sfera to symbol intuicji, duchowej głębi, potrzeby zrozumienia sensu tego, co niewidoczne dla oczu.
Osoby, które wybierają tę sferę, często są bardziej świadome swoich wewnętrznych procesów niż codziennych konwersacji. To ludzie, którzy czują świat pod powierzchnią. W psychologii jungowskiej sfera kosmicznej tajemnicy odzwierciedla archetypy mag, wizjoner oraz wędrowiec cienia, postaci, które potrafią zaglądać w głąb siebie i rzeczywistości, wychwytywać symbole, dostrzegać wzory tam, gdzie inni widzą przypadkowe zdarzenia. Jeśli wybrałeś tę sferę, możliwe, że od dawna nosisz w sobie pytania, których jeszcze nie wypowiedziałeś. Może jesteś w fazie życia, w której zaczynasz odczuwać subtelną zmianę, transformację, przejście na kolejny poziom świadomości. Ale głębia niesie ze sobą również cień. Ludzie związani z energią tej sfery często czują się inaczej niż ich otoczenie, jakby trochę z boku, trochę dalej, trochę poza. Mogą miewać wrażenie, że inni ich nie rozumieją, że ich przemyślenia są zbyt skomplikowane, zbyt introspektywne, zbyt symboliczne. Czasem może pojawić się skłonność do wycofywania się do swojego wewnętrznego świata, ponieważ tam łatwiej o spokój, logikę i sens. Jednak lekcja tej sfery jest niezwykła. Twoje wnętrze nie jest po to, by je ukrywać. Jest po to, by je wyrażać. Twoja intuicja, głębia i wrażliwość na nieskończone warstwy rzeczywistości są darami. Problem zaczyna się wtedy, gdy zostają zamknięte w środku. Ta sfera zachęca cię, byś przekształcił swoje wewnętrzne odkrycia w coś realnego, w decyzję, w twórczość, w słowa, w piękno. Jeśli wybrałeś tę sferę, prawdopodobnie jesteś teraz na etapie, w którym coś w tobie się zmienia. Może zaczynasz rozumieć rzeczy, których wcześniej nie dostrzegałeś. Może czujesz, że nadchodzi czas na coś nowego, na zrzucenie starej skóry, na odwagę spojrzenia w cień i wyjęcia z niego światła. A teraz, po poznaniu wszystkich czterech energii, nadszedł moment, aby wszystko połączyć, by zobaczyć, co twój wybór mówi o tobie w tej właśnie chwili. W ostatnim rozdziale wszystko się domknie. Kiedy wszystkie cztery sfery powoli wycofują się z pierwszego planu, przestrzeń wokół ciebie znów pogrąża się w spokojnym półmroku. Ale tym razem cisza jest inna. Już nie pustka, lecz coś pełnego, jakby każdy fragment tej przestrzeni został nasycony tym, czego doświadczyłeś. Stoisz pośród tych samych sfer, a jednak masz wrażenie, że patrzysz na nie nowymi oczami. Jakbyś wrócił do punktu wyjścia, ale już jako ktoś odrobinę inny. Wybór, którego dokonałeś na początku, nie był ani testem logicznym, ani formą przyporządkowania cię do jakiejś kategorii. To był moment, w którym intuicja przemówiła ciszej, lecz czyściej niż jakiekolwiek słowa. Każda sfera symbolizuje inną energię, inną część ludzkiego doświadczenia, opisanego przez Junga poprzez archetypy. Ogień jako działanie, woda jako emocje, natura jako równowaga i tajemnica jako transformacja. To, którą sferę wybrałeś, jest odbiciem tego, co dzieje się w tobie teraz. Nie mówi, kim jesteś na zawsze. Mówi, co woła w twoim wnętrzu w tej chwili, jakie potrzeby, jakie tęsknoty, jaki etap twojej podróży jest najbardziej aktywny. Jeśli przyciągnął cię płomień, być może potrzebujesz odwagi lub kierunku. Jeśli wybrałeś wodę, może twoja dusza prosi o spokój i introspekcję. Jeśli przemówiła do ciebie natura, być może pragniesz równowagi i uzdrowienia. A jeśli poruszyła cię tajemnica, może jesteś na krawędzi głębokiej zmiany. Tej, która zaczyna się od wewnętrznego szeptu. Ważne jest jednak zrozumienie, że wszystkie te energie żyją w tobie jednocześnie. Twoja sfera po prostu wskazała tę, która jest najgłośniejsza właśnie teraz. Życie to ruch, a ty zmieniasz się razem z nim. Za kilka miesięcy lub lat możesz wybrać inną sferę i będzie to równie prawdziwe, równie autentyczne. To, co odkryłeś podczas tej podróży, to nie jednorazowa odpowiedź, lecz zaproszenie. Zaproszenie, by patrzeć na siebie z większą łagodnością, by zauważać ciche impulsy intuicji, by rozumieć swoje potrzeby bez oceniania ich. Ten test to tylko symbol, ale symbole czasem dotykają miejsc, do których nie docierają żadne słowa. Zatrzymaj się na moment i zapytaj siebie, co najbardziej mnie poruszyło, co we mnie zareagowało, czego teraz najbardziej mi potrzeba. Jeśli chcesz, podziel się swoją sferą w komentarzu. Nie po to, by się porównywać, ale by zobaczyć, jak różne ścieżki spotykają się w jednym miejscu. Dziękuję Ci za tę podróż. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że naprawdę chcesz zrozumieć siebie głębiej, a to już samo w sobie jest transformacją.